Jest szansa, jak patrzę na tutaj pogodę, jest szansa, że jutro będzie dla mnie ostatni taki gorący dzień w tym roku. Jutro ma być 30 stopni, a przez następny tydzień ma być tak w granicach między 21 a 25. Co prawda ten tydzień ma być również początkiem września, więc obawiam się, że niestety taki mamy już klimat. Nie żeby mnie to cieszyło, bo tak, katastrofa klimatyczna wchodzi. No ale mnie bardzo cieszy to, że wreszcie, wreszcie zaczyna się robić chłodniej, bo to znaczy, że moje mieszkanie przestanie być sauną, a to jest dla mnie już dobre wystarczające. I stąd myślę, że dzisiaj porozmawiamy sobie troszkę o właśnie byciu good enough, o byciu wystarczająco dobrą. Bo widzicie, jakby nie wiem, czy wiecie, ale skończyłam dość prestiżowe studia. Konkretnie skończyłam kierunek lekarski i to jeszcze w ogóle w Warszawie. Ba, nawet powiem więcej, bo teraz <laughs> powiedzenie, że studiuje się w Warszawie kierunek lekarski, to jak powiedzieć, że się studiuje na, nie wiem, jednej z 10 uczelni. A więc skończyłam WUM. Było to moje marzenie od liceum, I guess. To znaczy, jakby chciałam się dostać na lekarski, jakoś zadecydowałam to na koniec gimnazjum, no a potem stwierdziłam, że jak lekarski, to najfajniej w Warszawie. Natomiast, wiecie, jakby to, że skończę ten WUM, wcale nie było takie jasne na początku. Ba, nie było wcale takie oczywiste, że dostanę się na te głupie studia. Ponieważ jakby matura poszła mi nieźle. Jakby ostatecznie na te studiach się dostałam, ale niewystarczająco dobrze, żeby po pierwsze się dostać w Warszawie i generalnie to dostać się gdziekolwiek na lekarski. Znaczy siedziałam i po prostu zobaczyłam te listy wskazujące, że mam zdecydowanie za mało punktów. Wtedy też weszła moja opcja awaryjna. Bo widzicie, dostałam się już w pierwszej rekrutacji na psychologię, a właściwie nawet psychologię kliniczną na Gumedzie, czyli w Gdańskim Uniwersytecie Medycznym. Jakby ja jestem z Gdyni, więc jakby to w ogóle zapowiadało się jak super zabawa. Przeniosę się do Gdańska, mega. No i jakby oczywiście wraz z zapisaniem się na kurs przygotowawczy do matury w Warszawie, bardzo słynny, oraz fakt, że moja osoba partnerska była wtedy w Warszawie, bo dostała się na cholerny WUM, to całą resztę mojego życia przeniosłam w trakcie wakacji do Gdańska.
Wiecie, kupiłam kartę miejską, wyrobiłam legitkę, poszłam na pierwsze zajęcia i zaczęłam szukać, gdzie się kupuje podręczniki na studia. No ale nie zostałam tam na dłużej, ponieważ właśnie po tym pierwszym dniu zajęć dostałam wiadomość, że dostałam się na kierunek lekarski. Do Rzeszowa. Na drugi koniec Polski i to jeszcze na studia niestacjonarne. I jakby czemu wam o tym właściwie mówię? Bo widzicie, mam takie wrażenie, że całe moje życie to jest taki ciąg małych zwycięstw, które są okraszone takimi gorzkimi porażkami. To znaczy, jakby udaje mi się osiągnąć to, co chcę, ale tak totalnie naokoło. To znaczy, jasne, dostanę się na ten lekarski, ale w Rzeszowie, na niestacjonarne i następne 2 lata życia poświęcę, żeby najpierw się przenieść na stacjonarne, a potem się przenieść do Warszawy. I wiecie, jakby ja tak mam wrażenie, że mam ze wszystkim, tak ostatecznie, wiecie, matura, potem jakby te studia, teraz staż. I jakby wydaje mi się, że nie jestem w tym jedyna, nie? Jakby wydaje mi się, że jednak większość ludzi nie osiąga samych sukcesów i nie osiąga 100% tego, co sobie zaplanowali. Że wiecie, jakby nie każdy od razu zakłada tam startup na 2 miliardy dolarów. Tylko jednak większość ludzi ma jakiś plan. Ten plan wypala trochę. Tak powiedzmy w 60%. I jakby zaczęłam o tym myśleć, ponieważ ostatnio właśnie opowiadałam wam o tej akceptacji, nie? O tym, że mam wrażenie, że straciłam trochę tej empatii do siebie, kiedy straciłam swoją wiarę w Boga. Bo ta wiara w Boga pozwalała mi trochę outsourcować sobie złość na siebie, bo i tak musiałam wszystko zaakceptować, a i tak wszystko miało prowadzić ku dobremu. I wiecie, jakby przestałam wierzyć w Boga <laughs> już jakiś czas temu. A jakby mimo wszystko, mimo tego, że na tych cholernych studiach również miałam po prostu pasma tych małych 60% zwycięstw, w których jasne, nie musiałam nigdy powtarzać roku, ani nie miałam nigdy warunków, ale zdarzało mi się poprawiać przedmiot. Jasne, byłam czasami bardzo dobra z jakiegoś przedmiotu, ale z innego miałam duże problemy.
I jasne, jakby skończyłam te studia, ale oraz jeszcze w międzyczasie pracowałam, ale nie miałam na tyle dobrej średniej, żeby zacząć staż tam, gdzie chciałam, tylko teraz muszę być super dojazdowiczką. No i jakby mimo tego, że nie wierzę w tego Boga, to jednak to życie się toczy, nie? Nadal, nadal osiągam te moje ukochane 60% zwycięstwa. I wiecie, jakby bardzo się nadal boję tego, co mi przyniesie przyszłość. Bardzo, bardzo się boję na przykład pisać teraz lek. I zastanawiam się, gdzie się właściwie dostanę, co mi to przyniesie, czy nie będę musiała na przykład zimować i czekać i poprawiać jeszcze raz leku. Jakby to jest kolejny taki egzamin, których ja nie znoszę, bo to są takie egzaminy, gdzie ja mam wrażenie, że całe moje życie zależy od tego, jak mi pójdzie ten jeden głupi egzamin. Tak było z maturą, tak było potem <laughs> na tych egzaminach na studiach, tak teraz jest z tym lekiem. Ale jakby im dłużej o tym myślę, tym bardziej mam wrażenie, że kurde, jakby ja wcale nie muszę być najlepsza na świecie. Czasami wystarczy, że jestem dobra wystarczająco. I totalnie mam wrażenie, że nie tylko ja tak mam. Że wy również możecie dojść do swoich celów naokoło. I wiecie co? I czasami taka droga naokoło może być bardziej wartościowa. Bo wiecie, może ja nie dostałam się od razu do Warszawy, ale dzięki temu jakby w Rzeszowie naprawdę niesamowicie się uformowałam, jakby niesamowicie się zmieniło moje życie przez to, że spędziłam te 2 lata samodzielnie w Rzeszowie. Poznałam niesamowitych ludzi, nauczyłam się bardziej ufać sobie samej, przeszłam psychoterapię pierwszą. <laughs> I jakby naprawdę nie żałuję tego Rzeszowa. Ba, jest jakaś część mnie, która zastanawia się, czy to dobrze, że jakby potem przenosiłam się do tego WUM-u, żeby gonić tą moją osobę partnerską. A teraz ten staż, wiecie, jakby nie jestem tam, gdzie chciałam być. Muszę dojeżdżać, jestem w mniejszym, mniej prestiżowym szpitalu. Ale z drugiej strony właśnie w tym mniej prestiżowym szpitalu dostałam własną salę, mam napisać teraz pierwszy wypis, a potem będę odpowiadała za leczenie własnego pacjenta.
Jakby nikt by mi nie dał takiej odpowiedzialności w hurdur szpitalu klinicznym w wielkim mieście, gdzie stażystów jest dostatek. A tutaj mogę rzeczywiście się rozwijać. Także jeszcze raz powtórzę. Czasami wystarczy być dobrą wystarczająco. Czasami wystarczy osiągnąć 60% i te 60% może być lepsze niż te głupie 100%. Czasami możemy po prostu zaakceptować, że nie udało się zrealizować planu na maksimum, ale i tak damy radę. Ostatecznie mamy jeszcze całe życie przed sobą. I tak mówię to również, jeśli słuchacie mnie tutaj osoby pod 80, mówię również do was. Macie jeszcze całe życie przed sobą.